Mateusz, Big Boy, Borkowski z Gogglebox. Przed telewizorem to postać, którą albo się lubi, albo nie. Trzeba mu jednak oddać, że ma na koncie spektakularną metamorfozę. Schudł w sumie ponad 170 kg. Jak tego dokonał? Zobacz, jak wygląda dziś. Spis treści, Big Boy, legendą, Gogglebox, ogromna metamorfoza, Big Boya, GOGGLEBOX. Przed telewizorem, o czym jest program? Zobaczcie, jak zmieniał się Mateusz, Big Boy, Borkowski. Jak zmieniał się Big Boy? Zobacz zdjęcia, Big Boy, legendą, Gogglebox, Mateusz, Big Boy, Borkowski to postać, która mocno wyróżnia się na tle pozostałych uczestników programu Gogglebox. Przed telewizorem, to jeden z tych uczestników, którego się kocha bądź nienawidzi, jednak w żadnym wypadku nie można nazwać go nijakim. Do tego, ogromne wrażenie robi metamorfozą, jaką Mateusz przeszedł w ostatnich latach. Ogromna metamorfoza, Big Boya, Big Boy, schudł już ponad 170 kg. To wydaje się wręcz niemożliwe, szczególnie, że na początku programu mężczyzna ważył prawie 230 kg. Z edycji na edycję jednak mężczyzna chudł w oczach, aż w końcu postanowił bardziej zadbać o własne zdrowie. Uczestnik Gogglebox. Przed telewizorem w jednym z wywiadów wyznał, że to wszystko nie było łatwe, a kolejne stosowane diety nie były skuteczne. Wówczas lekarz polecił Borkowskiemu operację zmniejszenia żołądka. Oczywiście, sama operacja nie wystarczyła. Od tego czasu Mateusz, Big Boy, Borkowski musiał całkowicie zmienić swój styl życia. Jak przyznał w rozmowie z Plotkiem. Nie lubię słowa walka, bardziej wolę zmiana trybu życia. To nie jest etap, każdy następny krok zależy od ciebie. To zmiana trybu życia, która skończy się z twoją śmiercią. Do końca twoich dni musisz to mieć z tyłu głowy, to zabawa do końca życia.
Jeśli chodzi o wygląd, jestem standardowym, szczupłym gościem. Mam bardzo dobrą formę. Dla mnie 30 km spaceru to nie jest problem. Mam niesamowitą kondycję, dziś wciąż trzyma formę i nie ma problemu, by pokazać się szerokiemu gronu odbiorców. GOGGLEBOX. Przed telewizorem, o czym jest program? To program o tym, że każdy lubi oglądać telewizję, a jeszcze bardziej ją komentować. To już dziewiąty sezon formatu, który gwarantuje zabawne podsumowanie gorących programów telewizyjnych mijającego tygodnia w wykonaniu znanych już komentatorów GOGGLEBOX. Spontaniczne zachowania i prawdziwe reakcje widzów oglądających telewizję w swoich domach.